Siema widzowie, witam was na kanale Autosanek, to jest druga część z linii siedemset dwadzieścia trzy. Tylko teraz jedziemy w, w kierunku dworca P K P, więc ruszamy. Dobra widzowie, ja, ja już sobie jadę. Niestety pan Zbyniu musiał pójść do sklepu. I akurat go już nie ma. Ale widzowie, to nam w niczym nie przeszkodzi, żeby sobie pojechać do dworca P K P, widzowie. O, widzowie, to zaraz będzie ten fajny przystaneczek. Dobra, widzowie, ja se jadę już. Nie, widzowie, to tak nie może być. Ja akurat teraz szybko hamuję. Ja, widzowie, teraz będę szybko hamować. Ja sobie tutaj zmieniam. Nie rezerwa, nie awaria, nie trasa zmieniona, nie trasa zmieniona, linia szkolna. O, linia podmiejska. I widzowie, teraz to sobie możemy dumnie jechać. <laughs> I tak tego nie widać. <laughs> Więc widzowie, to jest w ogóle, to jest w ogóle, widzowie, szok. Ale jedziemy sobie o tutaj na piękny przystaneczek, który nawet nie wiem, jak się już nazywał. O kurczę. Widzowie, to nie nasza wina, że po prostu... Czekajcie, widzowie. Marulewy, o, Marulewy Lipowa. Dobra, widzowie, sobie oto już pięknie jedziemy, jedziemy, jedziemy w kierunku przystanku dworca P K P. Mm-hmm. Ale widzowie, o tu jest ten jakiś dziwny przystanek. Ciekawe, czy ja się o tutaj mam zatrzymywać, bo on się tak samo nazywa. Ja widzowie, szczerze mówiąc, nie wiem, ale zatrzymam się. Bo jakby nawet nie piszę, żebym tu nie wjeżdżał. Więc chyba mam się zatrzymać na każdym przystanku po drodze, bo chyba nawet no to by, by, tak by wypadało. Chyba że tamte przystanki są dla mnie, a te są dla linii, która tutaj kończy. Też tak, widzowie, może być. Z Marulew sobie wyjeżdżamy, więc fajnie, że przystanek się nazywa Marulewy Kościół, tylko że te Marulewy są takie wielkości. O, chyba siedemset dziewięć, a nie, siedemset dziewięć jeden na Marulewy Kościół. Mhm. Turu, tu, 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 turu, tu, tu, tu. I to jutro sobie zobaczycie linię siedemset dziewięć, a potem świąteczne obby. Jakieś inne też obby. A w święta!
Widzowie, nie, ja aż muszę zawrócić, widzowie, ja was bardzo przepraszam za to. Ja się tam nie zatrzymam. Widzowie, ten odcinek jest taki, że po prostu nie mogę. Widzowie, ja sobie o tutaj zawrócę, żeby się zatrzymać, bo ten przystanek jest tak schowany, że ja bym go nawet nie zobaczył. Jakbym, widzowie, czy co to jest? A, bo to jest nawet na żądanie, więc dobra, widzowie. Bo przecież to jest ta linia, w ogóle już zapomniałam. Ale ten gościu się porusza. Teraz tu stanął, o. Dobra, widzowie, jedziemy sobie dalej. Zielone jak Grykusus, pójdę. No, ci widzowie, zjeżdżamy se, la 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 la. To widzowie, my chyba tutaj nawet dwanaście minut dojedziemy. Widzowie, zawsze nie wiem, czemu z panem Zbyśkiem jakoś jedzie się trochę dłużej? Ale widzowie, jak już jestem sam bez pana Zbyśka, to się jedzie krócej. Młyńska, przystanek, no na żądanie. Chyba że zapomnieli widzowie dodać, że to jest przystanek na żądanie. Ale dobra, widzowie, sobie jedziemy. Jedziemy, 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 jedziemy. Jedziemy, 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 jedziemy. Jedziemy, jedziemy, jedziemy. Widzowie, ja sobie już jadę. I... Mhm. Dobra, i sobie już jadę, widzowie. Do dworca P K P. W sumie jak nie mam pana Zbynia, to nie mam o czym nawet gadać. Bo nic, widzowie, on nie robi. Bo w sumie pan Zbyniu coś jakoś robi, odcinek jakoś był ciekawszy, ale jak nie ma pana Zbynia, to w sumie, widzowie, nie wiem, o czym ja mam gadać. Kurczę, o kurczę, o kurczę, o kurczę. O, widzowie, o tu jest właśnie piękny przystaneczek. My się o zatrzymamy na przystanku, który nawet nie jest na żądanie, widzowie. Dobra, widzowie, jak to wygląda? No nawet dobrze.
Dobra, widzowie, więc sobie chyba o teraz to sobie skręcamy, tak? No skręcamy sobie, widzowie. Zielone znaczy jedź, zielone znaczy pierdź, zielone znaczy jedź, zielone znaczy coś na pewno. Ma Sigma boy, Sigma boy, widzowie, ja nie wiem, czy tutaj... A po co ja drzwi otwieram? Dobra, widzowie, jedziemy, jedziemy, jedziemy szybciej, jak najszybciej się, widzowie, da, sobie pojedziemy. Żeby ten filmik, widzowie, nie miał z pięćdziesięciu minut. Bo już jeden, widzowie, miał aż tyle. Po prostu nie mogę, widzowie, po prostu ja nie wytrzymam. Dobra, widzowie, sobie już jedziemy i widzowie, chyba ten odcinek będzie lekko dłuższy, ale to cóż. Odcinek nagrywam, więc cicho. Hmm, czy to jest na żądanie? To było na żądanie. Widzowie, to było na żądanie akurat.
Ale widzowie, chyba już teraz kolejny przystanek to już chyba będę skręcać. Widzowie, ten przystanek jak coś to był na żądanie, dlatego się nie zatrzymałem. Widzowie, to jest jakiś przystanek, jakieś rondo czy coś. Widzowie, przystanek Magazynowa, który niestety nie jest na żądanie i w sumie nie wiem czemu.
Widzowie, czekajcie, bo ja chcę coś zobaczyć. Nie, tam się nie da respawnić chyba. Ale to widzowie, w-, może sobie w kolejnym odcinku sprawdzimy, ale w sumie nie wiem. I widzowie, chyba linii siedemset dziewięć, nie, linia siedemset dziewięć będzie, widzowie. Widzowie, Sigma właśnie kieruje tym autobusem.
Widzowie, więc pewnie tak za dwie minuty ten odcinek się skończy, bo już jesteśmy przy Ciepłej. I sobie, widzowie, już ruszam właśnie. I pewnie usłyszymy się na dworcu. Widzowie, mnie zawsze irytuje ten przystanek Ciepła o tu, bo on jest tak skryty, że po prostu to jest nie do wytrzymania. Dobra, widzowie, więc to by był koniec. Dzięki za oglądanie. Bye!